Na razie jeszcze nie myślę o świętach, bo mam trochę nauki i jeszcze trochę pracy, ale mam nadzieję, że odpocznę przede wszystkim.
Boję się, że sobie nie poradzę w kwestiach naukowych trochę, bo dużo na siebie wzięłam.
Nauczymy się łaciny.
A przepraszam, się śpieszę, ja na kolokwium idę, także przepraszam najmocniej, nie mogę teraz.
Dobrze pamiętam 1986 rok, kiedy po raz pierwszy pasterka była transmitowana do Polski i wtedy udało się nam na tej pierwszej pasterce zaśpiewać. Mogliśmy zaśpiewać koncert kolęd dla Jana Pawła II w 1987, potem w 1990 roku i była niemalże powtórka, zaśpiewanie kolęd na pasterce, a potem nowy rok koncertu kolęd dla Jana Pawła II. Tych spotkań było naprawdę dużo i no, one zapadły w sercu. Naprawdę myślę, że u tych osób, które już nie śpiewają w chórze oczywiście, bo to było wiele lat temu, ale ciągle o tym wspominamy. My z chórem akademickim śpiewaliśmy właściwie prawie na każdym opłatku uniwersyteckim. Rzeczywiście to jest też dla nas duże przeżycie, dlatego że występujemy przed własną publicznością, dla której rzeczywiście możemy zaśpiewać coś, co zawsze jest bliskie naszemu sercu, czyli piękne polskie kolędy.
Szanowni Państwo, w imieniu Uczelnianego Samorządu Studentów serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych na opłatku uniwersyteckim w roku 2013.
Spotykamy się w tym wyjątkowym czasie, by wspólnie doświadczać niekończącej się miłości i bliskości nowonarodzonego Boga.
W tamtym roku nie byłam, niestety, z różnych tam powodów, ale mam nadzieję, że Teatr ITP coś pokaże takiego zaskakującego, jak to teatr ten nasz. No i że ktoś od nas dostanie jakąś nagrodę rektora.
Zakazuje się władzom wysyłania do wyborców życzeń Merry Christmas. W to miejsce można użyć wersji życzeń Happy Holiday. Zakazuje się!
Przy Bożym Narodzeniu, zwłaszcza w ostatnim czasie, ja wynalazłem, wyczytałem wiele absurdów, wiele jakichś dziwnych zasad, które należałoby wprowadzać w życie. I po prostu o tym chciałem powiedzieć, że ja się z tym nie zgadzam. Taki świat mi nie pasuje, z tym, że tu nie tyle chodzi mi o Europę, Unię Europejską, bo to można było tak odczytać, ile o człowieka, który gdzieś tam z jednej strony na zewnątrz jest inny, a w sercu ma wielkie pragnienie, wielkie marzenia. Nie idzie za marzeniami, tylko idzie za tym, co ten świat naokoło mu mówi, jaki powinien być.
Jego Magnificencję księdza profesora Antoniego Dębińskiego bardzo proszę o wręczenie dyplomów.
Myślę, że to jest wielkie wyróżnienie dla studenta, że od rektora tak, od dziekana to też jest tak, ale rektor to jednak taka wyższa osoba, lepsza, tak?
Wigilia to są potrawy przede wszystkim postne, jakaś kapusta, uszka, barszcz oczywiście. Do tego pierożki z kapustą, grzybami, kutia. No takie tradycyjnie polskie potrawy.
Barszcz czerwony z uszkami, pierogi z kapustą, pierogi ruskie, ryba jakaś, przeważnie suma jemy albo pstrąga.
Tradycyjnie raczej 12 potraw, tak powinno być, nic szczególnego.
U mnie się zawsze stara, żeby jednak te 12 potraw na tym wigilijnym stole się znalazło. No zawsze są ryby, jest kilka rodzajów ryb, jakieś sałatki też parę, no i różnego rodzaju jakieś warzywa, przekąski takie.
No mamy na pewno śledzie, mamy karpia, mamy, teraz nie mamy kutię, mamy barszcz z uszkami, co mamy jeszcze? Mamy pierogi z kapustą i z grzybami. Nie wiem, teraz w tym momencie tak nie powiem z marszu wszystkich 12.
Wśród nocnej ciszy.
Na pamiątkę Jego narodzenia chcemy dzisiaj połamać się opłatkiem. Pobłogosław nas i ten chleb, którym będziemy się dzielić i zwyczajem naszych przodków składać sobie najlepsze życzenia.
Czym prędzej się wybierajcie.
Napełnij nasze serca życzliwością, miłością i pokojem, abyśmy codziennym postępowaniem potwierdzali to, co wypowiadać będziemy ustami.
Plan na święta odpocząć.
Ja chcę przede wszystkim odpocząć, spędzić miło ten czas z rodziną.
Zdania sesji.
Zdania sesji.
Fajne plany sylwestrowe wypaliły, bo na razie nic nie mamy.
Ale no wierzę w to, że będzie dobrze.
Nie wiem, jak to nazwać.
Wyspania się.
<laughs> Wyspania się, tak, ale też takiego odnalezienia sensu w życiu.
Zdrowych świąt, spokojnych świąt, żeby były one jak najbardziej rodzinne, o ile to możliwe.
Życzyłabym sobie pójść na śniadanie z rektorem w nowym roku.
Dużo miłości takiej wzajemnej, miłości w rodzinie.
Wszystkiego dobrego.
Wesołych świąt.
I szczęśliwego nowego roku.
Gorące życzenia wszystkim studentom KUL-u, no i innym, którzy nas oglądają.
Wszystkiego najlepszego.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.